Witajcie widzowie. Dzisiaj z tej strony drużyna dziewcząt. Dziewczyn?
Grupa dziewczyn.
<laughs> Grupa dziewczyn, nieważne. Na jedno wyjdzie. I idziemy dzisiaj do lodziarni.
I będziemy testować lody.
Testować jedną gałkę.
Uuu, kapie mi z tego.
Jedną gałkę, bo może po obiedzie jeszcze zjemy drugą, coś przetestujemy. A niestety dzisiaj jest niedziela. Ej, po kapie. Więc no bardzo mało pewnie sklepów będzie otwartych, żebyśmy mogli zrobić jakieś testery rzeczy.
Ale zrobimy na pewno w poniedziałek.
Znaczy ja nie.
To ja. Aha.
Ale może po komunii mojego brata przyjadę. Będę pewnie dłużej, bo komunia... Nie, to może uda się na wakacje trochę. Na wakacje mogę nawet całe wakacje siedzieć u babci.
Dobra.
Tylko wiem, gdzie ty chcesz jechać do tej...
Ja będę jechała.
Dobra, zobaczymy się na miejscu. Pajo! Pajo! Dobra, jesteśmy przy lodach Milano i kupimy sobie jedną gałkę. Ale zobaczycie nas z lodami, bo nie chcemy nagrywać. Dobra, jesteśmy z powrotem i mamy lody. Ja mam malinę, a ty masz śmietankę. Tak. I robimy test lody Milano. Próbuję pierwszy. Może być. Takie sobie. A ja mam malinę. W sumie tak trochę widać. Miam.
Dobra, jadłam.
Wybitne. Nie do zatrzymania. Magda Gessler przemawia do zaradnych. Dobra, my zjemy lody i widzimy się na miejscu. Jesteśmy już prawie na miejscu, ale chcemy ogłosić, że w tym filmie będą około kilka filmów naraz w jednym, bo nie zdążymy zjeść lodów i coś jeszcze poopowiadać, bo to jest w końcu tester, więc robimy inny film. Dobra. Widzimy się na miejscu. Zjadłam loda. Czekamy, aż Kajzerka zje loda. I oczywiście, że nagrywamy dzisiaj trochę same, bo tej Laurusi, mojej kuzynki. Moja kuzynka też nagrywa. Mam nadzieję, że wpadniecie do niej. Nazywa się Olix. Najpierw gwiazdka, Olix, gwiazdka, albo serduszko, Olix, serduszko, nie pamiętam już.
I ona też bardzo fajnie nagrywa i nagrywa ze mną czasami, ale ja mam niestety zakrytą twarz. I może się zdecyduję, że jak wbijecie u niej i u nas 300 subów, to ja pokażę na jej kanale moją twarz. Moją twarz. I tam dziewczyny, reszta naszej grupki pojechała jedna na jakieś inne takie, nad rzekę, na plac zabaw i do babci. No. Dobra. No. Skończyła. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam film podobał. Zostawiajcie łapki do góry i subskrypcję. Dzięki.
Z dzwoneczkiem.
Pa!
Bye bye!
Pa!